Dobra, to ja szybko uciekam, bo żona wróci z pracy zaraz.
Nim wyjdziesz, mam do ciebie prośbę. Mógłbyś mi wymienić żarówkę, bo jakoś męża nie mogę się doprosić.
Znowu? Padają jak muchy na mrozie. Dobra. To bardzo dziwne, że tak szybko się psują. Ja używam takich samych w domu u siebie od 20 lat. I nadal działają.
Pewien jesteś, że nigdy nie były wymieniane?
Masz mi coś do powiedzenia? Wiem, że zdradzałeś mnie z sąsiadką.
A że niby skąd ty to wiesz?
Bo jej mąż miał na sobie twoją bieliznę.
Czy ty widziałaś, co dzisiaj przyszło do ciebie rano?
No widziałam, no. No zdjęcie z fotoradaru. To pewnie przez ten mój kolor włosów. No ale nieumalowana byłam, no mogli chociaż uprzedzić. No i wiesz co, 1000 zł za dwa zdjęcia, no to chyba lekka przesada.
Wiesz co, to może ja pójdę lepiej pierogi lepić dalej.
Co sądzisz o tej naszej nowej sąsiadce Monice?
To pewnie jakaś pułapka. Ona jest absolutnie nie w moim typie.
Monika? Sorki, ale z tego naszego trójkąta nic nie będzie.
Kochanie, jest mi tak przykro, że odkąd jesteś w ciąży, że jest tak ci niedobrze.
To nie twoja wina.
A tam narzekasz. Ja tam jestem bardzo zadowolony z mojej żony. Co prawda nie jest już młoda, ale za to bardzo inteligentna, ładna i miła. I co najważniejsze, jest bardzo religijna.
No co ty opowiadasz?
No tak, od 20 lat ciągle mi mówi o Nowym Testamencie.
Ale te pytania w tym ćwiczeniu to są bzdurne, wiesz?
Jakie pytania?
No słuchaj, dlaczego podczas burzy najpierw widzisz błysk, a potem słyszysz grzmot?
To ty nie wiesz, to przecież takie proste. Bo oczy są z przodu głowy, a uszy z tyłu. Dzwonię do ciebie, żeby się zapytać, czy jesteś na mnie jeszcze zła.
Nie, już mi przeszło.
Uf, to dobrze, bo już prawie kwiaty ci kupiłem.